Pod przyciskiem Historia program przechowuje dane związane z naszymi ostatnimi działaniami. Jest bardzo pomocny, gdy chcemy na przykład ponownie skorzystać z niedawno wyznaczonej trasy. Powiedzmy, że chcę znów pojechać na ulicę Grochowską 99 w Warszawie. Odszukuję tę trasę na liście i wybieram. Program od razu wyświetli punkt docelowy na mapce i wystarczy teraz wybrać Nawiguj do, aby podjął nawigację. Możemy już startować. Przy okazji zwróć uwagę, że każdy, kto weźmie do ręki urządzenie, może na podstawie historii dowiedzieć się, gdzie byłeś, gdzie się wybierasz lub czego szukałeś. Oczywiście historię można wykasować, ale trzeba przejść do trybu zaawansowanego. Zrobię to szybko. I teraz wybieram Zarządzaj i historię. I teraz mam tutaj dwie możliwości. Albo naciskając te krzyżyki wybrać te zapisy, które chcę usunąć. No, wybierzmy na przykład ten. Musimy go tylko potwierdzić. Jeszcze ten sobie wykasujmy. Tak, znikają one tutaj z tej listy, ale mogę też wyczyścić całą historię. Naciskam w tym celu wyczyść historię. I potwierdzamy, że chcemy usunąć całą historię. Wracamy do menu głównego.